Dzień dobry. I co, będzie mnie widać w ogóle? Czy mam usiąść po drugiej stronie?
No dobrze jest, no.
Tak? Myślisz, że widać?
Pewnie.
Dzień dobry. Płyniemy, jak widzicie. Jesteśmy na łodzi.
Na promie.
Płyniemy... Tfu, na promie.
No to jest niby łódź.
<laughs> Jesteśmy na promie. <laughs> I płyniemy na wyspę. Tak naprawdę dzisiaj i do jutra tylko idziemy do znajomego, słuchajcie. Także, <laughs> Jezu, Luis, po prostu. Gdzie ty tutaj masz? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, sam. Ale śmiesznie.
Jesteś na promie?
Ja go nie trzymam teraz.
Naprawdę? Płyniesz? Tak? Mam dla niego kocyk i mam kurtkę przeciwwiatrową, przeciwdeszczową, bo jakoś tak tu chłodno jest. Zresztą na zewnątrz, na promie to zawsze jest zimno. Dzisiaj byliśmy na treningu. I Luis po raz pierwszy zobaczył tak zwany cold game, czyli ustrzelanego, to chyba kuropatwa była. Jak się przestraszył, <laughs> jak uciekł, jak odskoczył.
Zabierz mi tego śmierdziucha.
Aż ta trenerka się przestraszyła, a był taki malutki, tylko że to był labradorek, 4-miesięczny i to właśnie dla niego były te ptaki. I jak mu ten chłopak dał, to on od razu do pyska i to dla niego, wiecie, to jego miało być, to jego, dla niego należy, do niego należy. A ten się przestraszył, 4 razy mu próbował, on odskakiwał, także to jest taki pies myśliwski, jakiego chciałam. <laughs> Tak?
Tak, i czekoladowy jestem też.
Tak? Taki, że on na widok tego bażanta będzie uciekał. O, patrz, jak łódka płynie, widzisz?
Mhm.
Także tak, jedziemy, zobaczymy, płyniemy, zobaczymy. Czy dzisiaj jeszcze pójdziemy nad morze? Możliwe. Nie. Jutro na pewno, tak? Pójdziesz? Będziesz się taplał? Tak. Tak? Pieseł? Pieseł fajowski? Kto tu jest na plaży? Lata. Biega. Zachód słońca. Szkoda, że nie z tej strony. Ja wiem, kto dzisiaj będzie spał jak kamień. Ktoś tu dzisiaj będzie spał jak kamień. Luisek. Zostaw ptaszki. Lubię morze, lubię być nad morzem. Wszędzie. Super! Super! Tak, dobry pies. Dobry pies. A, będę kopał. No możesz kopać. Masz pozwolenie. Ale taki zielonkawy piasek jest. Tutaj szczególnie.
Ja nigdy nie wiedziałam, że ta wyspa jest tak piękna. W ogóle jakie widoki, mam nadzieję, że to widać. I zobaczcie, tutaj jest już morze. Komuś chyba agregat chodzi, bo tutaj buczy, tak? Ale zatrzymałam się jadąc. Jest w ogóle droga. Ja nie wiedziałam w ogóle, że ta wyspa jest taka górzysta, że tutaj są takie wzgórki i pagórki. No widać to, nie? Że tam jest wyżej. Tu jest dolinka, przepięknie, jakie widoki, jak się jedzie, to jest dużo takich zatoczek właśnie. Znaczy już tutaj przy samym morzu jest coraz więcej ich. Tutaj z tyłu ktoś kampinguje, obok mnie po mojej prawej. Tam ktoś siedzi z pieskiem, tutaj w ogóle jest miejsce na spacery. No, można sobie zjechać i po prostu podziwiać te widoki. Jestem zachwycona. Jedziemy, słuchajcie, nad brzeg morza. Nie wiem, czy plażą, czy raczej takim terenem, jak tutaj jest, się przejdziemy i zobaczymy takie klify. No jest tutaj tyle miejsc, wybrałam takie w miarę blisko, żeby po prostu nacieszyć oczy takimi widokami i nacieszyć psie łapy biegiem, <laughs> bieganiem, kopaniem i pływaniem. Także no i w ogóle jaka pogoda, ja nie mogę. Dzień dobry, moi drodzy, witajcie kolejnego dnia. Po prostu jestem w takim miejscu, przed chwilą wam nagrałam, że zapiera dech w piersiach. Ja chyba się starzeję, albo po prostu doceniam takie miejsca coraz bardziej. Naprawdę, natura i taki spokój, cisza to jest coś, co absolutnie uwielbiam w tym momencie mojego życia. Być może nie zawsze tak było. Słuchajcie, tutaj jest kawaler. Kawaler pawian, który jedzie na plażę. Jest niby 15 stopni. W ogóle ja mam ten powerbank. Podłączymy się, on nawet działa. Jest niby 15 stopni, ale jest tak ciepło, słonecznie. A w ogóle zapowiadali, że będzie zimno, że będzie lało i że będzie okropnie. A jest przepięknie. Rano jak wyszłam, to po prostu jest niedziela, a ja byłam przed 8 na dworze z psem. Pusto, cisza. Zabrałam go na takie boisko chyba, jakiś taki klub sportowy tam chyba jest. I po prostu byliśmy my i chyba jeszcze z 3 osoby na takim wielkim boisku. Także ekstra. W samochodzie mam, jak to się mówi? Piaskownicę. Jakieś inne dziwne słowo mi przyszło na myśl. Po prostu tragedia. Ale no z tego wyjazdu przywieziemy sobie na pamiątkę piasku kilogram w samochodzie. Także to nic, posprząta się, ale po prostu widzę wszędzie ten piasek, wszędzie, tutaj nawet, wszędzie, nawet pod moim tyłkiem. Wczoraj Louis po prostu grał w piłeczkę. Ja weszłam w kaloszach do wody i mimo tego, że weszłam do wody, to mam je całe w piasku. <laughs> Także tak jak widzicie, tutaj ktoś się niecierpliwi, tak? Idziemy się teraz znowu bawić, idziemy się przejść, ładne widoczki, nacieszyć oko.
Także tak, dzisiaj taki dzień, taki plan na razie. Nigdy do tej pory nie zwiedzaliśmy tak tej wyspy. Raczej byliśmy w jednym miejscu i tak w tamtej okolicy, ale tutaj jest naprawdę dużo do zobaczenia. Jest mnóstwo plaż, na które na razie nie można wejść jeszcze z psem. Do końca września nie można, potem już można. Tutaj akurat można, w lewo, czyli akurat tam, gdzie ja chcę pojechać. Ale jest mnóstwo takich pięknych, wiecie, klifów, piaszczystych plaż, szerokich, długich. Także naprawdę jest wiele do zobaczenia na tej wyspie i myślę, że jest to ciekawe miejsce, bo myślałam, że... Nie wiedziałam, że ona jest taka różnorodna. Myślałam, że może być bardziej płaska, no ale jak widać, tam jest po prostu niesamowity widok. I jeszcze taka zieleń, bo ostatnio padało i po prostu trawa wszędzie jest tak zielona i jest pięknie. No co mogę powiedzieć? Jest po prostu pięknie. Tutaj ktoś obok mnie ma kamperka. Widzę materac, pieseczek, leży sobie pan, o, w ogóle z panią przytulani, pieseczek obok nich i po prostu cieszą się chwilą. I o to chodzi, moi drodzy. Małe rzeczy, dużo radości. Także mam jeszcze kawkę na wynos i jedziemy dalej. Mamy jeszcze 6 minut. Wow. Dzisiaj trochę spokojnie, bo dzisiaj tak nie wieje. Aczkolwiek nad wodą zawsze jest chłodniej, więc tak się założyłam kurtkę. Ma się troszkę zachmurzyć, ale zobaczcie, to taki ładny widok. I tam właśnie chcę pójść, ale chyba tam górą. Może później zejdziemy i przyjdziemy tutaj, niech się zmoczy ten mój gałgan mały. Taki chill, co? Taka mała plaża i takie spokojne fale. Tak przyjemnie. Trochę jakichś statków. Tam taki wielki, było go widać z daleka. Ojejku, robią pieskowi zdjęcia. <laughs> Lubię taki widok. Pięknie jest. Jaki przystojniak. Sprawdza. Idziesz? Szybciej idź. Ależ ładny widok. Tutaj już jest otwarte morze. Bo wczoraj to tam, gdzie byliśmy, to tak pomiędzy wyspą a wyspą. Wyspą a wysepką. Tutaj już jest otwarte morze. Pięknie to wygląda. Aczkolwiek myślałam, że tej plaży będzie więcej, ale możliwe, że to przez to, że jest przypływ. Być może, że mam rację. <laughs> A jakby był odpływ, no to byłoby jej więcej plaży. Także tak, idziemy tam się, będziemy wspinać. Nie wiem, gdzie pokazuję. Ładnie wygląda. I jednak jest mi... Gdzie on zszedł? Jednak jest mi ciepło w tej kurtce. <laughs> Halo, kolego, co ty tam robisz? Cześć. O wow, chodź zobaczymy. Chodź, tylko żebyś nic głupiego nie zrobił. Poczekaj. Czekaj, czekaj, mówię. Keep the path. Uuu, tam nie. <laughs> Pięknie.
No ten odgłos, po prostu taki szum jest niesamowity. Taki, z takich spokojnych fal to jest coś cudownego. Ale tu jeżyn było. Chodź, Bubunia. Chodź, uszaty. <laughs> Śmieję się sama z siebie, ale im wyżej jestem, tym bardziej chciałabym iść z tamtej strony. <laughs> Nie wiem, czy wy też tak macie, ale mnie takie miejsca, powiem wam, że przerażają. Tutaj chodzi mi o to, tutaj blisko. Bo to tak, takie osuwisko jest. I widać, że na przykład, o tutaj widzicie, o tam jest taka dziura. A, tam jest taka dziura. I to jest takie typowo przez chyba wodę podmyte. Więc pies jest na smyczy, <laughs> żeby nie podszedł. Nie lubię, jak ktoś na przykład tak podchodzi do samego brzegu. O, aż mi kark po prostu cierpnie. I sama też nie podejdę. No dobra, może podejdę, ale nie jakoś tak bardzo, bardzo blisko. Co tam, trawy pampasowe są w dole? O, dobra, i to już mi wystarczy. Piękny widok. Blisko, bliżej nie musimy podchodzić. Chodź, Bubunia. <laughs> Piękne tutaj są widoki, po prostu. A, to się nazywa w ogóle Coastal Path, słuchajcie. Chciałam powiedzieć dwie rzeczy, że powinnam wziąć okulary zamiast kurtki, ale mam kurtkę zamiast okularów, także... I fajne jest to, że tutaj każdy, kto mnie mija, każdy mówi hi, hi, hello. Albo wy wiecie, jak się macie, każdy się uśmiechnie. Nikogo jeszcze nie minęłam, żeby się nie odezwał, naprawdę. I to jest tak zawsze. Wszędzie, jak pójdziecie gdzieś na spacer w Anglii, to zawsze każdy sobie mówi hi. No tylko nie w Londynie. Jaki fajny widok, co jakie krówki. Takie grubiutkie, czarno-białe. Jakie śmieszne, bo mają ten taki pasek przez środek dosłownie. O, co to za język za mną słychać? Takie piękne pastwiska. I przerwa. Przerwa na posiadówę. Posiadówa. Pięknie tu jest. Ależ tu jest widok. Pięknie. Ekstra, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Tylko że stromo. <laughs> Gdzie ty już byś poszedł? Gdzie ty już byś poszedł? Trzeba było się rozebrać. Zrobiliśmy małego pit stopa. Nie muszę mówić, że tam jest ławka, ale jest taka pochyła, więc niewygodnie się na niej siedzi. I lepiej siedzieć i przytulać się do psa na ziemi. <laughs> Odpoczniemy chwilę. Tak? Bo chyba weszliśmy na sam szczyt. Tak, przytulaku? To jest jego przytul. Jak mu mówię na spacerze przytul, chodź przytul, to on wie, że ma przyjść między nogi się przytulić. I tak siada. I kilometr języka zwisa. Tak mój kilometr języka zwisa. Fajnie? Challenge'u. To taki... O, tu jest droga. Ale chyba jakaś wewnętrzna, bo tam słychać, że cattle grid był. Co ty tu masz? Musiałam zmienić baterię. O nie, tu jest taki biały ten. Wszystkie ciuchy do prania, to nic. Jak to pani Małgosia Rozenek mówiła, że ona nie lubi challenge'u, czy tam nie chce challenge'u, to wejście tutaj to takie challenge'u. <laughs> No bo jednak jest cały czas tak, a za to się będzie schodziło bardzo fajnie. Chyba że ktoś idzie wybrzeżem i w ogóle wiecie, no to ja mam tam samochód, więc muszę tam wrócić, a jak ktoś idzie tak dookoła, no to wtedy nie musi wracać, nie? Także tak jest wtedy przyjemniej. O, ktoś tu idzie. Dużo takich starszych ludzi korzystających z życia. Bardzo przyjemnie. Bliski pieseł? I tam drugi? Ja cię kręcę. Pieseły. Dobry pies. Super. Dobry pies. Dobry pies. Chcesz wody? Ta miska, ta butelka działa dosłownie w sekundę. Patrzcie, tylko kliknę. Czekaj. O, i ona już się nalewa. Masz. A w te wcześniejsze to trzeba było czekać i przyciskać i to tak ciężko było, że... Ojej. Tak ciężko było i to naprawdę trwało chwilę i palec potem bolał. A on się niecierpliwił, jak tak musiał czekać. Więc ta jest niesamowita, naprawdę. Chwila, moment. Można wlać z powrotem. W tamtych też można było, ale ta jest świetna. Jezu, jak się zmęczyłem. Ty jeszcze dzieciak jesteś, co? Ty jeszcze nie jesteś taki wytrwały. Nie. O, dzieciak. Chcesz kurczaka? Masz, żebyś sił nabrał. A nie wiem. Pyszne, co? No pyszne, dosłownie pyszne. Ale duży. A zobaczymy, jaki tam widok jest. A tutaj jest taki pit stop na kawkę, loda. Widzę, że ludzie wychodzą z lodami stąd, ale jakby nie przepadam za lodami. Ty chcesz przeczytać? Cześć, cześć, chodź przytulas, tak? Ty jesteś taki przytulak z solą morską we włosach. Usy trzeba będzie wyprać w domu w Perwollu. Do brązu. <laughs> Chodź. Gdzie tam byś poszedł? Zapraszam tutaj. Chodź, chodź tutaj, chodź przytul. Dobry pies, super przytul. To jest jego przytul właśnie. Ach, to jest moja morda. Mam brudne kolana. Usiadam co chwilę na ziemi. To jest moja bratnia dusza, ten pies. To jest moja dusza. To jest pies. Moje marzenie. Tak? To jest mój przyjaciel. Przyjaciel. Tak? Z brudnym zębem, z brudnym zębem. Ła. Ła. Walcz, kobieto. Walcz, kobieto.
Tam jest pas startowy. Mówiłam, że latają samoloty. Tam w dole jest. To były wrony. Louis, chodź przytul. Dobry pies, tak.
I was standing outside waiting, waiting for you.
Super.
You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, but my writing's on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now. To the drums now. I follow your heartbeat.
Plaża dla piesków. Zjechało się ich nagle, nagle te wszystkie psy weszły na raz. Pomyślałam, dobra, idziemy i my. Tak? Idziesz do wody? Czy nie? Moczysz stopy? Na koniec spaceru? Nie bardzo. No może troszeczkę. <laughs> Dobry pies, tak. <laughs> Zawsze mi się podobają takie elementy na plażach. Jakieś takie, wiecie, pale, to jakoś tak dodaje uroku. Jakieś płotki, takie rzeczy. To takie obrośnięte chyba mchem. <laughs> Cześć! <laughs> Śmieszne. Ale glony, co? Obrośnięte glonami. To jest radość, a zaraz będzie zmęczenie w samochodzie. No, fajnie, co? Fajnie, śmiesznie. Chodź, przejdziemy się kawałek.
Away. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now. To the drums now. I follow your heartbeat to the ending of the ocean. I follow your heartbeat away, away, away. I follow your heartbeat away, away, away.
Taki zmęczony. Taki zmęczony. Teraz jeszcze czekanie go męczy całkowicie. A skąd wziąłeś pizzę?
No to by kebaba i pizzę.
A to oni też mieli pizzę?
Oj, też robią pizzę, no, się okazało. <laughs> Śmiesznie, co?
To taka typowa pizza, którą właśnie robią w kebabowni.
O Jezu, jakbym ją zjadł, jestem taki głodny po prostu, że masakra.
No to masz, jedz, proszę. Co zrobiliśmy?
Nie, nie będę ruszał nawet. Zjem ją tam tym chyba już.
Tak?
No, pewnie.
Spóźniliśmy się o 2 minuty na prom. W sensie nawet mniej, bo było tak, że podjechaliśmy i było z 5 samochodów i pierwsze 2 wpuścili, jakby wiecie, w kolejce do okienka.
Nawet mniej. I my byliśmy trzeci i już za nami nie było nikogo, tylko ten pierwszy z tych trzech stał trochę dłużej, bo gdyby on wjechał, też jakby go puścili, tamten szybko wjechał, myśmy szybko wjechali, więc wiesz.
Tak. Tak. Jakby z tych 5 wpuścili 2 pierwsze i potem już...
I pytam gościa za późno, mówi tak.
I potem trzeci trochę przyblokował i nas nie wpuścili. Więc musieliśmy czekać prawie, w sensie godzinę na następny prom. A tak ładnie by się udało, nie? Przejechać jeszcze w miarę wcześnie, no ale musieliśmy poczekać. Więc jesteśmy głodni generalnie, a w ogóle to mogliśmy pójść do tej włoskiej restauracji, może byłaby otwarta.
No.
Jakbyśmy, wiesz, nie zaryzykowali zdążenia bądź nie na prom.
Gdzie tutaj?
Nie, tam, gdzie byliśmy. Tam, pamiętasz na to tiramisu, co byliśmy rok temu.
Nie pamiętam właśnie, no ale on sam mówi, że może tam ten...
No.
Ale to byśmy byli w domu na północ. Na północ może nie, ale...
No tak, ale wiesz, ale akurat ta godzina by nam teraz może wystarczyła, nie?
No tak.
A tak kiblujemy tutaj.
Nie wystarczyłoby, no tak czy inaczej. Mamy.
No ale Jurek poszedł, jesteśmy głodni właśnie przez to, że tak szybko się zebraliśmy, nie?
Pokaż tego kebaba. <laughs> Taki Turkish restaurant tam był.
Ja tylko wróciłam, jeszcze zatankowałam po drodze i dosłownie...
I mówię do gościa 15-20 minutes.
Ojejku, zapachniało.
A ja mówię do niego 15.
A długo jakoś na kebabownię.
<laughs> I zrobili.
Czysto tam chociaż było?
No kebab, nie pizza. Wiesz co, mają hygiene rating 3, nie wiem dlaczego, bo restauracja czysta. Dziwne. A pizza Prego ma 5. Masz kebab we wrapie ze wszystkimi warzywami i z ostrym sosem.
Mamy jakieś coś na <laughs> niestrawność.
Czyli tak jak zawsze chciałaś. <laughs> Ale duży jest, co?
A tak myślisz?
Specjalnie się dużego wziąłem.
Ojejku, duży. I z ostrym sosem powylewało się wszędzie.
No dobrze, to masz, dlatego masz warstwę papieru.
Oj, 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 oj.
No ale chociaż go otwórz, pokaż, no ładnie.
No a co mam pokazywać kebaba?
Dobra, tam, wiesz co?
Wiesz co, on strasznie się porozlewał.
A mam jakieś chusteczki albo reklamówki, żeby wziąć na górę też?
Mamy chusteczki.
To na razie go nie zabierze, żeby się nie wystygł.
Ja też chyba go zostawię.
No go, tak, no.
No w każdym razie powiem ci, że naprawdę, patrz, nawet ci nie pokazywałam tych.
Nie.
Zobacz sobie.
Boże, on zasypia, on na siedząco zasypia.
Tak. Louis jest tak zmęczony, że po prostu tragedia.
On się patrzy, bo jedzenie jest, ale...
Oczy mu lecą, ale się...
Wow. I ty aż tam na górę poszłaś?
Tak.
Wow. Ej, pokazało się.
Pięknie, naprawdę pięknie, bo do tej pory jeździliśmy w sumie w dwa miejsca, ale obok...
Wow.
Ja to wszystko nagrywałam, pokaż.
Musisz podać te zdjęcia, no. Ale piękne chmury w ogóle, jaki układ.
No, tak. A potem w ogóle taki front był, wiesz, i taki po środku było widać taki pas.
Śmiesznie strasznie. Ale no rzeczywiście tak jest, no.
Nie, naprawdę piękne miejsce.
Super.
Jakby do tej pory wydawało mi się tak...
Musimy tu przyjechać na pewno, no.
Bo ta plaża, na którą do tej pory przyjeżdżaliśmy za każdym razem, jest taka trochę zwykła. A teraz to dzisiejsze to po prostu zmienił.
No.
A jeszcze Jurek, jakie tam są piękne widoki, jak się jedzie.
A ponoć ta plaża to wcale nie jest to jeszcze dokładne.
Tak. A jak tam się jedzie, tutaj nie jest płasko w ogóle, jest taki teren całkiem górzysty.
No, no, no.
Piękne, wszystko takie zielone. Isle of Wight w ogóle słynie z... Mają takie wiele produktów, na przykład pomidory, keczupy z tych pomidorów są takie bardzo, wiesz...
No, no. Mają Steam Railway też.
Tak, mają, widziałam.
No, mają dużo rzeczy fajnych.
Mają swoje takie produkty mleczne, typu jakieś takie, wiesz, swoje masła.
Mhm.
Czekaj, coś jeszcze. W ogóle mają i jakieś mięso.
Mają dużo, to bardzo mocno tego pilnują ludzie.
Sporo jest takich produktów. Nawet myślałam, że zajadę, ale jak wracałam, to były 3 minuty do zamknięcia na takiej farmie.
No.
No wiesz, myślałam sobie, że kupię nam mleko, kefir, masło, a nie chciałam tego kupować w drogę tam, no bo by się rozpuściło jednak.
Mhm.
Było bardzo ciepło, powiem Ci.
No.
Niby 15 stopni, ale się tak zgrzałam, mogłam iść w ogóle w krótkim rękawku. A naprawdę podobało mi się bardzo. Isle of Wight dzisiaj zmienia jakby postrzeganie tego miejsca. Także jest tu ktoś z
A w ogóle, ale White to, żebyście wiedzieli, to też oni to robią skrótem. IOW po prostu jest jako, jak gdzieś tam opisują, IOW, IOW po prostu, to wiadomo, że to jest Isle of Wight.
IOW, tak. Jak pisze się IOW. Tak. A na pewno jest trochę Polaków, bo jest przed nami samochód pełen Polaków.
Jest, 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 no.
Jak wychodziłam dzisiaj, jak wchodziłam na parking już po całym spacerze, to też dwie dziewczyny Polki szły z psem i coś tam mówiły, musisz sobie robić peeling. <laughs> Coś tam, fajne tematy, nie?
No.
Także jeżeli ktoś jest z Was stąd, to dajcie znać.
Zależy jeszcze gdzie ten peeling.
Naprawdę ładne i podobno następnym razem mamy zwiedzić jeszcze inne polecane miejsce. Jak on to mówił? Jak to się nazywa?
Clearwater?
O, coś tak, coś właśnie z Clearwater. Także nie no, widziałam, że są jeszcze ładniejsze. O, mam w ogóle, zobacz.
Czy
Mamy to, taki przewodnik.
co masz?
Właśnie wzięłam go na promie.
A nie chciałaś go wziąć!
Potem go zostawiliśmy w samochodzie i szkoda, bo bym go dzisiaj rano przestudiowała.
No. Ogarnęła, no.
Ale to nic, bo też nie chciałam za bardzo jechać za daleko. Ale śmierdzi.
Strasznie, co?
Strasznie.
Takim...
Ekologicznym pobiewem właśnie.
Nie, może tak jak w drukarni. Dosłownie. Ale naprawdę piękne widoki. Bardzo mi się podobało. I taki fajny spacer, chociaż jak to ten trochę challenge'u, nie?
No ciekawe, kto pierwszy wiedzie.
Że pod górę tak bardzo było. Luisowi się podobało, jeszcze potem się schlapał, polatał za piłeczką chwilę dosłownie i teraz spadł. Dobra, to ja pakuję tego kebaba, kończę vloga,
Dobra. Pakuj go. Ty już kończysz, co już masz całego vloga zalować?
płyniemy. No a co mam?
Tyle nagrałaś?
No nie wiem, no może będzie krótszy, nie wiem, teraz gadamy, to wiesz.
Nie wiem. Krótszejszy.
Krótszy. No nie wiem, co mam jeszcze nagrywać, nic, no.
Na promie jeszcze jedzonko. Z pizzy. Kurde, spróbuję tą pizzę strasznie.
No to próbuj.
No nie wiem właśnie, czy mogę.
Możesz, pozwalam ci.
Bo Louis patrzy.
Louis ma swoje mięseczko.
No na pewno, ono by chciał nasze.
Ona nie wygląda za dobrze.
To ta pizza?
No.
Właśnie wygląda bardzo dobrze moim zdaniem.
No nie wiem, taki płaski placek. Dobre? Niedobre. To będzie. Niedobre. No nie może być pizza z takiego miejsca dobra, no sorry.
Wiesz co?
Pizza z kebabowni nie będzie dobra.
Ona nie jest niedobra, ale nie ma jakiegoś takiego fajnego smaku.
Okropna.
Jest po prostu taka nijaka.
W takim miejscu się nie kupuje pizzy. No nic, no. Kicha zapcha.
O, cóż co. Przekonamy się jutro, czy jest dobra. Mhm.
Dobra, to cóż, widzimy się w następnym filmie. Pa. Rozpakowuję rzeczy i chciałabym uprać moją torbę, tą Louis, z tymi rzeczami Louisa. I słuchajcie, właśnie co robi kot? Wyjęłam wszystko stąd. Wyjęłam prawie wszystko stąd, ale niestety rozsypało mi się bardzo dużo cimkinów. Tam jest jeszcze kilogram piasku. Więc kot nurkuje i je. Czy ty widzisz, co ona robi?
Wyciąga cimkiny z...
Zjada cimkiny i po prostu nie da mi, bo to już ostatnie rzeczy, chciałam to zabrać wszystko, chciałam jej do miseczki to przesypać. Ta torba jest taka brudna po prostu, tutaj jest tyle, o, widać piasku.
Co wybierasz cimkiny?
Muszę to wszystko wysypać, w sensie to zużyję, ale jeszcze, o, rosół nasz w termosie. <laughs> Tak, i gazetka.
Dziecka.
<laughs> Pięknie, co? <laughs> Jak siedzi, no niezła jest, nie?
<laughs> W ogóle jak na wesela, co?
Tak. Weszliśmy do domu 3 minuty temu, także... Ej, co mi tutaj?
Przeszkadzacie mi tutaj. Weź, bo to mało.
Wszystko ci przesypie kota. O, Luisek zjadł. Wszystkie mogą być twoje. Chcesz? Smacznego.